Dzień siódmy.
Dzień siódmy, ruszamy. Po siódmej rano, nie? Jest.
Tak, jest po siódmej.
I no co, pakujemy się.
Zjedliśmy pyszne śniadanko, pancake'i. I powoli się zbieramy. <laughs> Życie budzi się w Manang. A my powoli wychodzimy w kierunku e, Tilicho Base Camp. Ale się się jeszcze nie budzili, co? Adaśko?
Wyszliśmy z Manang. No, już jest wioska za nami tam. I teraz jesteśmy przy roz, rozdzieleniu dróg. Tu jest na przełęcz Thorongla, gdzie pójdziemy później, ale na razie my idziemy do Tilicho Lake, najwyżej położonego jeziora świata. Tak? Zgadza się?
Tam idziemy, tam się wybieramy.
Tam idziemy. Jest już godzina po ósmej rano. My idziemy, no wyszliśmy z wioski, idziemy, idziemy w kierunku Base Camp, Thorongla Base Camp, nie? To się tak nazywa.
Tilicho Base Camp.
Aha, Tilicho Base Camp.
Po drodze mamy jeszcze dwie wioski. Jeśli Adam będzie tak samo zakręcony, to po prostu w nich zostaniemy. Tutaj panowie widać już ósma rano, już ładnie robią drogę.
No. Ładnie robią drogę, tu się cały czas...
Tutaj się idzie do takiej wioski Kangshar. Zobaczcie, cały czas jest linia elektryczna, szeroka droga, ładna, wyrównana. Także można by tutaj śmigać. Na skiturach też by było spoko, co Adaśko?
No, no, jakby był śnieg, ale...
Jakby był śnieg, zobaczcie, rzeka wydaje się być taka dosyć, bym powiedziała, yy, skromna.
No.
Marsyangdi cały czas, ale rzeczywiście yy, zimy bywają tu suche.
Bezśnieżne, no i dużo wiatrów i to pewnie jest tak, że tu te wiosny są suche. Tak to wygląda.
No, sucho jest. Bardzo. Pogoda się nam zrobiła taka. Myślałem, że będzie wiało dziś, tak jak wczoraj. Nic nie wieje i zrobiło się gorąco. To znaczy się, mi jeszcze nie jest tak gorąco, ale Agato się musiała tu rozebrać. Prawie. Tu widoczki cały czas rozpieszczają. Przed nami tylko taka dwójka trekkersów, a tak to nikogo nie widziałem na szlaku do Tilicho. Lecimy ścieżką powyżej drogi głównej. Tu, ale tu nagle szlak się urywa i jest tak. Cyk. No i trzeba zejść na dół. A szkoda, bo szlak szedł tak fajnie powyżej drogi. No nic, trudno. Schodzimy na drogę główną. Dotarliśmy do wioski Kangshar na wysokości trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt. I tak, pamiętajcie, jak będziecie ruszać z Manang w kierunku jeziora, to musicie pamiętać, że trzeba zmienić szlak. Do Tilicho Lake jest biało-niebieski, a do Thorong La biało-czerwony. I my zeszliśmy na niebieski szlak. No idziemy do jeziora, później się wrócimy i znowu na biało-czerwony szlak pójdziemy. Tutaj byliśmy w knajpce takiej, w Kangshar. Wypiliśmy właśnie po masala tea. Tak. No i yy, tak, tak się nie chcę, nie chcę tam tym ludziom lokalnym wjeżdżać z kamerą, ale jesteśmy pod wielkim wrażeniem, jak oni umią rękami jeść ten dalbat.
No.
No.
Lubię jeść rękoma bardzo i wiele potraw, ale akurat to byłoby dla mnie wymagające.
No. No.
To wygląda naprawdę smakowicie, pachnie, uwierzcie mi, rewelacyjnie. Ale jeszcze umieć to tak tranżolić.
No. No i tak, tak umiejętnie to jeść tymi palcami.
Tak.
No.
Super. Fajnie jest sobie nawet po, pooglądać, jak to, jak to ludzie ten.
No, no. Jak to oni tak wszyscy jedzą palcami. No. No.
Dobrze, to co?
Dobrze.
Idziemy w drodze, w drogę dalszą.
No, idziemy w drogę dalej. No.
Szykuje się taki upalny dzień, więc tak się troszkę trzeba posmarować, trochę się przebrać.
No.
O.
Pokaż tam na zewnątrz, jak jest ładnie.
No. Okay. Shirikarka powyżej czterech tysięcy i
I jest dobrze, ale i tak podziwiam osoby, które idą na szlaku i cały czas rozmawiają. I jeszcze sobie palą fajki. <laughs> No to tak tuptusio, tuptusio. Ale dobrze to jest. O, pan Ciućka.
no, patrzcie. Patrzcie, jak się schudnie w górach.
O, głębiej nie pokazuje kamera.
Tak, y, portki mi lecą cały czas. Taki chudy.
Mhm.
A te portki ten Maćka już prawie nie ma. I co teraz będzie?
Mhm.
Katastrofa.
Katastrofa.
Katastrofa. Choć jemy, dużo jemy, nie?
Dużo jemy, zwłaszcza Adam. <laughs> No ale ja tak sobie myślę, że zobaczcie, Bazia kotki, zbliża się Wielkanoc. Jeśli tylko wrócimy do Polski na Wielkanoc, to Adam zdecydowanie nadrobi bardzo szybko. I później nagramy, nagramy filmik po Wielkanocy, żeby zobaczyć, jak Adam się postarał przybrać.
Maćka trzeba nadrobić. Tak. Upper Shirikarka.
Im dalej w górę, tym bardziej rośliny się bronią przed byciem zjadanymi. No. Co, idziemy? Pokaż, Adaśku, gdzie my idziemy. O, patrz, kukurydza rozsypana. Ciekawe, co to myślisz?
Nie, kunie rozsypały.
Konie rozsypały?
Mhm.
Może. O, jakieś tutaj nad nami latają.
Ptoki pojedzą.
A, bo to ptaszki jedzą. Kukurydzkę. Ktoś podkarmia może. Aha. O, taka panoramka.
Kończymy dzień. E, obiad kolacją. Gdzie? Gdzie jesteśmy? Gdzie dotarliśmy?
Ty pamiętasz?
E, Base Camp.
Bo ty zawsze mylisz.
Base Camp Tilicho.
<laughs> Tak. Tak, mamy garlic soup, czyli zupę czosnkową, która rzekomo ma pomagać na aklimatyzację.
No.
No i pierożki momo w takiej, widzę, uboższej wersji.
No.
Ale fajnie, że są na ciepło.
No. Fajnie, że są na ciepło i
Mamy fajny pokój, naprawdę. Yy, taki z widokiem na coś, co podejrzewam, że może być Annapurną.
jedynką.
Jedynką.
No a
Jutro rano, jeśli się uda, to na lekko pójdziemy na jezioro Tilicho. Zostawiamy tutaj yy, rzeczy, a potem wrócimy i zjedziemy do Shirikarki. Taki jest plan. A co się okaże, to zobaczymy.
no.